Czy wiesz, że maskotką IJHARS jest KłosZłotowłos? Kłos narodził się, gdy pewien kierowca, po uruchomieniu silnika, działając w ściśle kontrolowanych, nadzorowanych warunkach, dynamicznie ruszył z miejsca.
One moment.
Niepotrzebna skromność, panie ministrze. Wszystko precyzyjnie udokumentowaliśmy w naszym komiksie. No właśnie. Na skutek spodziewanego działania połączonych sił bezwładności i grawitacji, logotyp IJHARS oderwał się od drzwi samochodu, odbił się od drogi, uderzył w drzewo i rozpadł, dając początek nowemu bytowi, Kłosowi Złotowłosowi. O szczegółach tego wydarzenia możesz przeczytać w komiksie Odyseja kulinarna Kłosa Złotowłosa.